No hejka. Od razu może zaznaczę, że to materiał z perspektywy fana Postala 2, dodatków do niego i paru modów z Eternal Damnation na czele. Czekałem na czwarty występ kolesia dość długo, bo choć miałem dostęp do gry jeszcze od raczkującej alfy, starałem się nie sprawdzać na bieżąco postępów prac twórców. Czemu? Głównie dlatego, żeby zasmakować w pełni tego, co wysmażyło nam kontrowersyjne studio po latach ciągłych prac nad kontrowersyjną grą. No więc, czy Postal 4 jest dobry i czy dostaliśmy to, na co zasługują wieloletni fani? No nie. Postal 4 nie jest dobrą grą. I nawet nie, że jest tak słaby, że aż dobry. Nawet nie jest średni. Po prostu jest zwyczajnie słaby. Jako fan jestem rozczarowany, ale może pozwólcie, że zaczniemy od podstaw. Postal 4 powstawał siłami Running with Scissors, studia, które stworzyło pierwszego i drugiego Postala, a także wszystkie trzy dodatki do tej części. Seria, jak zapewne wiecie, w założeniach miała szokować. Pierwsza część, osobliwy top-down shooter, była taką niby mroczną gierką o kolesiu psychopacie, który masakrował mrowie mieszkańców różnymi rodzajami broni. I była to rozwałka bezkompromisowa, która nie niosła za sobą żadnego komentarza społecznego, czy nie była w jakikolwiek sposób odkrywcza. Miało być kontrowersyjnie. Po prostu strzelaliśmy sobie do ludków. Tyle. Za to druga część poszła w zupełnie inną stronę. Postal 2 to była przede wszystkim próba przedstawienia ówczesnych Stanów Zjednoczonych w krzywym zwierciadle. Próba, dodajmy, bardzo mało odkrywcza, bardzo głupawa, ale za to z całkiem fajnym pomysłem na gameplay. I zakazem sprzedaży w kilku krajach. O tym, dlaczego Postal 2 według mnie był naprawdę dobrą grą, już nawet pominąwszy kwestię jego kontrowersyjności, zobaczyć sobie możecie w tym o tutaj materiale, który wyskoczy wam w prawym górnym rogu ekranu. I to wszystko, za co tak bardzo lubiłem Postala 2, zostało w czwórce zaprzepaszczone po całości. A im więcej w czwórkę grałem, tak tym bardziej zaczynałem się upewniać, że to wszystko, co wyszło twórcom w dwójeczce, to prawdopodobnie najzwyklejsze dzieło przypadku. Weźmy się za to, co wylewa się na wierzch, czyli za klimat i opowiadaną przez grę historię. Koleś trafia teraz do Edensin, miasteczka bliźniaczo podobnego do Paradise, zdecydowanie większego, a jednocześnie jakiegoś takiego nudniejszego. Do przejścia mamy znowu, jak kiedyś, 5 dni, zaczynając od poniedziałku, a na piątku kończąc. Chroniczny brak kasy sprawił, że bohater odbija się od jednej pracy do drugiej, nocuje w szemranych miejscach, dom w postaci przyczepy kempingowej został mu zawinięty jeszcze w intro do gry i przeżywa jeszcze dziwniejsze historie niż w drugiej części. Odwiedza więzienie, dziwny park rozrywki inspirowany waginopodobną maskotką, ścieki, ląduje na czterech łapach, czy pomaga jednemu z twórców gry występującym tu w roli króla sedesów itd.
Twórcy próbowali chyba zrobić wszystko śmieszniej, mocniej i ciekawiej niż w Postalu 2, ale całość teraz nabrała jakiegoś takiego karykaturalnego charakteru. Humor niskich lotów był i w drugiej części, ale teraz jest on wysunięty na pierwszy plan. Trochę jak w Postalu 3, którego wszyscy przecież zgodnie szkalujemy, włącznie z samymi twórcami. Te wszystkie komiksowe plansze pchające fabułę do przodu wykonane na kolanie, tandetne zapewne specjalnie, menu główne, uruchamiane na silniku gry przerywniki filmowe i silnie zaakcentowane w grze cel shadingowe wykończenie modeli wygląda nie dość, że bardzo tanio, to jeszcze z całych sił próbuje krzyczeć do gracza.
Hej, jestem parodią. Parodią.
Zupełnie nie jak Postal 2, który miał niby komiksową, ale też celującą nieco w realizm oprawę graficzną, bardzo pretekstową, znikomą i oszczędną narrację, a z całości gry, od niepokojącego menu, z creepy ambientową muzyczką w tle, takiego niby niemego, pozornie spokojnego intro gry, też z creepy muzyczką, bił miks szaleństwa, wszechobecnej ironii i czegoś w rodzaju interaktywnego, krzywego zwierciadła. I domyślam się, że ten brak profesjonalnego intro czy oszczędna narracja wynikały właśnie z braku kasy twórców na takie bogate rozwiązania, ale dzięki temu udało się im oddać, podkreślam znowu, najpewniej przez przypadek, tę nutkę szaleństwa świata gry. Postal 4 jest za to jak ten stereotypowy wujek na weselu. Swoimi żartami żenuje pół rodziny, po pijaku próbuje podczas tańca obmacywać pannę młodą, a przy dobrych wiatrach pokłóci się tylko z rodziną, obrazi żonę, a wychodząc do kibla potknie się i ten głupi ryj rozwali. I już pal licho nawet tę próbę przedstawienia Ameryki w krzywym zwierciadle, bo gra próbuje to robić często i gęsto, ale albo nie domaga narracyjnie, przykładem niech będzie wtorek i przedstawienie w grze trumpowskiego muru oddzielającego Meksyk od Stanów Zjednoczonych, albo scenariuszowo. Bo głupie żarty o dupie i gównie to jedno, ale tutaj jesteśmy nimi zasypywani z każdej strony, bez nawet krzty kreatywnego podejścia do tematu. Całość wygląda trochę tak, jakby była wypełniona dowcipami spalonymi na starcie. Może problemem jest to, że Postal 4 jest głównie zapatrzony w Postala 2 i wygląda jak gra stworzona dla fanów, tyle że bez zrozumienia tego, co oprócz głupich i tanich dowcipów działało w poprzedniej części. Ja jako 10-11-latek grający w Postala 2 w nosie miałem satyrę. Liczył się dla mnie fajny gameplay. Tam świat gry podzielony był na mniejsze, odseparowane od siebie lokacje wypełnione znajdźkami, NPC-ami, narzędziami zniszczenia i sekretami do odkrycia. Gunplay i sterowanie było po prostu zrobione dobrze. Strzelało się przyjemnie, przyjemnie sprzedawało się kopniaki, a sadzenie headshotów shotgunem było tak bardzo dobre. Tutaj twórcy, ma się wrażenie, Byli tak zapatrzeni w swoje poprzednie dziecko, że próbując odtworzyć mechanizmy sprzed lat, zapomnieli zrobić to tak, by miało to ręce i nogi. I niby powracają kultowe bronie. Łopata, kanister z benzyną czy maczeta z Apocalypse Weekend działają tu też podobnie, ale są przy tym tak koszmarnie nieresponsywne, że ojacie. Mam wrażenie, że twórcy zamiast przez te prawie 20 lat od premiery zaliczyć progres, postawili jednak na srogi regres. A może to kryzys wieku średniego? Czy mnie też to czeka za 10 lat? Czy będę tworzył słabe gry? Prosty przykład. Łopatą wojowało się całkiem intuicyjnie w dwójce, a teraz, mam wrażenie, całkowicie schrzaniono hitboxy. Zobaczcie sami. To samo jest z kopniakami, które raz działają, a raz nie, a same wyprowadzone są jakoś tak powolnie od niechcenia. Maczeta? W Apocalypse Weekend prosta w obsłudze jak na maczetę przystało, a teraz albo gra nie zawsze wyłapuje trafienie, albo coś jest nie tak z zasięgiem jej działania, nawet w formie bumerangu. Strzelanie z broni? Dodano reload, który wprowadza trochę taktyki do tej zawieruchy. Dodano mierzenie z policzka, ale headshoty czasami nie działają i potrzeba dwóch strzałów, by zlikwidować byle przechodnia. Już lepiej wojować cały czas wspomnianą wcześniej maczetą, przynajmniej rzut nią od razu one-shotuje przeciwników. Eksploracja i sposób poruszenia się teoretycznie pozostały te same. Słychać znajome dźwięki kroków, prędkość poruszenia się kolesia jest podobna, możemy znowu kucać w locie, ale gdy to robimy, kamera dziwnie skacze, co strasznie obniża responsywność. Do tego teraz wszędzie nie musimy dostawać się wyłącznie z buta. Do dyspozycji mamy takie śmieszne skuterki dla osób otyłych, które same w sobie są mrugnięciem oka w stronę stereotypowo wiecznie tyjących Amerykanów, ale oczywiście i ten żart musiano dośmiesznić, wrzucając do gry coś w rodzaju motocyklowych showroomów, w których mieszkańcy mogą kupować i odpisowywać swoje pojazdy. Pojawienie się środków lokomocji teoretycznie skróciło podróże kolesia pomiędzy zadaniami. Mamy też zresztą do dyspozycji tablice z mapą miasta, które służą nam za środki szybkiej podróży. Problem ze skuterami jest taki, że mogłoby ich w zasadzie nie być, jeśli miasto byłoby sensowniej zaprojektowane. Bo Edenstein jest niepotrzebnie rozdmuchane, a ciekawsze lokacje oddzielone są od siebie nudnymi miejscówkami, w których nic nie ma. 3/4 domów, do których wszedłem, była niezamieszkana. Wypchana po brzegi znajdźkami, owszem, ale jakaś taka pusta i niepotrzebna. W pewnym momencie i tak mamy tyle rupieci w ekwipunku, wiecie, apteczek, przysmaczków i przydatnych przedmiotów, że spokojnie można sobie odpuścić dogłębną eksplorację. Chyba że szukamy maskotek. Ale wydaje mi się, że jesteśmy na takim etapie rozwoju cywilizacyjnego, że nie potrzebujemy w grach pustych przestrzeni, z którymi jedyne co można zrobić, to wypchać się niepotrzebnymi rzeczami do kolekcjonowania. Podróże skuterem pozbawiły też Postala tego fajnego aspektu siania totalnej rzezi w mieście. Można po prostu pojechać sobie dalej, nie martwiąc się o zdrowie. Pomysł z dwójki na podzielenie miasteczka na mniejsze lokacje i oddzielenie ich ze sobą ekranami ładowania dawał chociaż możliwość wypchania mapki ogromem aktywności i dodatkowo zawężenia akcji gry. Tu rozdmuchane lokacje świecą pustkami, a gdy poruszamy się po mieście i chcemy się udać gdzieś dalej, i tak będzie czekał na nas ekran ładowania. Ech.
Naprawdę? Który mamy rok? Trudno mi też w tej wszechobecnej, smutnej pustce utrzymać uwagę policji. Szybko odpuszczali poszukiwania, do tego nie są już wprawnymi strzelcami. Bardzo rzadko musiałem sięgać po faję zdrowia, by odrestaurować poziom życia. A dodatkowo zła optymalizacja daje dość szybko o sobie znać. Siekiera w recenzji na cdaction.pl napisał, że to, cytuję, programistyczna katastrofa. I ciężko się z tym nie zgodzić. O słabym gunplayu mówiłem już wcześniej, ale do niego dochodzi słabe oprogramowanie całego świata przedstawionego. Nierzadko natrafiałem na totalne pustki na ulicach, a nie mam raczej słabego kompa. Sianie bezkompromisowej rzezi było bardzo trudne, bardzo mi też było trudno uwierzyć w świat przedstawiony. Szczególnie, że gra nie należy do pięknych i wizualnie bardziej przypomina coś, co mogłoby wyjść w czasach premiery tego nieszczęsnego Postala 3, czyli w 2011 roku. Pamiętam, sporo osób narzekało w 2003 roku na grafikę Postala 2, a ja totalnie nie mogłem uwierzyć w to, co słyszę. Hej, to była jedna z ładniejszych gierek w tamtych czasach. Fakt, może nie trzymała się tak dobrze jak Max Payne 2, ale na pewno broniła się w jakiś sposób. Postala 4 za to bronić nijak nie można, szczególnie, że działa na Unreal Engine 4, a nie wygląda. I w sumie też nie do końca działa jak trzeba. Nie wiem, co tu się podziało. Gra potrafi straszliwie klatkować, w zasadzie nigdy nie trzymała mi stabilnych 60 klatek na sekundę. Ba, często spadała do poniżej 30, szczególnie gdy na ekranie działo się dużo rzeczy. Do tego nieustanne problemy z animacjami, fizyką, dźwiękiem i muzyką, zapadaniem się pod ziemię, lokacjami, które wciąż wyglądają albo na niedokończone, albo nieprzetestowane, przerywniki filmowe, które mają jakieś dziwne problemy z modelami, zacinające się w powietrzu skuterki, rzeczy, które w Postalu 2 działały, na przykład wybuchające beczki, tutaj działać nie bardzo chcą i tak dalej. Postal 2 wydawało się chociaż kompletne od początku do końca. Nawet w kwestii bugów, gdzie gdy się zaklinowaliśmy, gra potrafiła to od razu wyłapać, by potem zakomunikować to graczowi i resetowała naszą pozycję, niejako burząc przy okazji czwartą ścianę. Mam wrażenie, że chciano tutaj wrzucić tyle rzeczy, że tak naprawdę do końca nie zrobiono tu niczego na 100%. Te różne niepotrzebne aktywności pokroju jednorękiego bandyty mogłyby spokojnie zniknąć, a twórcy mogliby zająć się dopracowywaniem samego rdzenia rozgrywki. Do tego gra nieustannie próbuje cytować Postala 2. Czasem wychodzi to twórcom naprawdę nieźle. Fajnie jest sobie posłuchać znajomych muzyczek, szczególnie tej przy odpalaniu mapy, czy tej w centrum handlowym, albo na przykład za sprawą śmieszkowego nawiązania do pierwszego zadania z dwójki. A czasami i naprawdę źle i nudno, bo znowu pojawia się zadanie, w którym musimy biegać po ludziach z petycją w łapie. Serio? W sensie, nie, że nie lubiłem tego zadania w podstawce. I fakt, wykonane jest tutaj z pozoru ciekawiej. Biednym ludziom możemy teraz po prostu pogrozić bronią, by podpisali nasz papierek, ale z drugiej strony nie dość, że odziera to zadanie z całej tej fajnej losowości, którą cechowało się w dwójce, Bo podpiszę czy nie podpiszę, to jeszcze mamy tutaj to nieprzyjemne uczucie déjà vu. No widzieliśmy to już przecież wcześniej. Po co mamy robić to znowu? Running with Scissors skończyły się pomysły na fajne zadania? Wiecie co? No chyba tak. Bo nie sądziłem, że natrafię na tak nudne zadania od ekipy, która zdawała się rozumieć, na czym polega projektowanie questów z jajem. W czwartym Postalu natraficie na przykład na zlecenie, które wymaga od nas zabawiania się w parkingowego i wlepiania mandatów źle zaparkowanym wozom. I to zadanie jest tak nudne i bez sensu, że głowa mała. Mam wrażenie, że w dużej mierze oparte jest na losowości. Po prostu poruszamy się i klikamy, nic więcej. Auta, które z pozoru zaparkowane są źle, często okazują się zaparkowane dobrze. Nie uświadczyłem żadnej sensownej reguły, która pomogłaby mi już na wstępie ustalić, czy delikwent zaparkował dobrze swoje cztery kółka, czy nie. Do tego, by zaliczyć to zadanie, trzeba pobiegać po całym Eden Scene, więc jeśli tylko ten quest pozostało wam odfajkować, to cóż, czeka was kawał nudnej zabawy polegającej na bieganiu po całym mieście i klikaniu na stojące na poboczu auta. Miłego! Wydaje mi się, że w 2022 roku, gdzie królują memy, a twórcy gier potrafią świetnie komentować rzeczywistość, dobrym przykładem jest tutaj gra Pupin, która, choć prosta, spełnia swoje zadanie w kwestii szkalowania działań Rosji. Projektowanie gry, w której wszystko do ciebie zewsząd mówi: hej, jestem śmieszny, halo! To trochę cringe'uwa? I nawet jak początkowo doceniłem żarty z Blizzarda w pewnym momencie gry, tak szybko Spikień sprowadził mnie na ziemię, słusznie zauważając, że
Stary, zdajesz sobie sprawę, że ten mem ma 4 lata?
no, cała ta gra wygląda w ten sposób, jakby była spóźniona i opóźniona wiele lat. Nie takiego Postala 4 się spodziewałem. I po co w sumie grać w Postala 4, który nieudolnie próbuje powtórzyć sukces gry z 2003 roku, skoro mamy jeszcze tę naszą całą kultową dwójkę? A tak swoją drogą, cały czas mój koleś biegał z itemkiem z poniedziałku w łapie, przez co, by móc wykonywać niektóre aktywności w grze, musiałem stosować fortel z wyrzucaniem broni z ręki, by choć na chwilę pozbyć się tego nieszczęsnego kartonu. Może są tu jacyś fani, którzy jednak nie poczuli się rozczarowani, a też oczekiwali od czwórki czegoś więcej i lepiej, bo na razie mam wrażenie, że jest tylko więcej i gorzej. Dajcie znać w komentarzach. Tymczasem trzymajcie się, subskrybujcie nasz kanał i uzupełniajcie płyny, zdrowo się odżywiajcie. I tyle na razie. Hej! Idę na burgera.